<laughs> Uwielbiam jesień!
O, zobacz, Smerfusiu, na zimę odlatują na południe. Matka natura zawsze ma smerfne pomysły. O, och nie, Smerfusiu, jak mogłeś? Cały ranek sprzątałam liście ze ścieżki do mostku, a teraz będę musiała zrobić to jeszcze raz. No dlaczego tak się zachowujesz? O, kocham cię, Smerfusiu, ale ciężko cię pilnować i jednocześnie pracować. Inne smerfy mogłyby mi pomóc. Och, Smerfusiu, nie, nie! Wpadniesz do rzeki! O, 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 rety! Och, mój Smerfuś, a gdybyś wpadł do wody?
Smerfetko, a tutaj jesteś. Myślałem, że do tej pory skończysz grabić liście na ścieżce do mostku.
Przepraszam, papo Smerfie, ale Smerfuś zamęczał mnie przez cały ranek.
<laughs> Nasze smerfiątko z każdym dniem robi się coraz bardziej psotne. <laughs> Ja się nim zajmę. Odpocznij sobie do wieczora.
Jak się cieszę, papo Smerfie!
Pracujesz więcej niż inne smerfy.
Ależ, papo Smerfie!
<laughs> Miła jesteś.
Na razie, Smerfusiu. <laughs> Pa, pa! Pa, pa!
Paczka dla dziedzica Gargamela!
Dzie, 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 dziedzica Gargamela? A jeśli to jakiś głupi smerfowy dowcip? O, to od mamy! He, drogi Gargusiu, w woreczku jest wyjątkowy pył, który pozwoli ci nareszcie odnaleźć wioskę smerfów. To kurz z magicznego dywanu. Posyp swój dywan, a będziesz mógł na nim latać. Tak? O, z latającego dywanu będzie łatwo. A niech to, przecież nie mam dywanu. Hmm, a może wystarczy kołdra? Z powietrza łatwo wypatrzę wioskę smerfów. <laughs> A, to działa, to działa! Hurra! <laughs> Och, mamuśka jest wspaniała! <laughs> Nie przejmuj się, Klakier! Złapię coś smerfnego na kolację! <laughs> O! A, a, o, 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 nie wstrętne ptaszyska, niech to!
Trzeba wreszcie odpocząć. <laughs> Może już czas znaleźć sobie jakieś hobby. O, obserwacja ptaków, Klakierku. To będzie dla mnie najlepsze zajęcie. <laughs> Czekaj no, leci jakiś ptak.
Gdzie?
O nie, kaczka, ka klakier, ka ka kaczka! Au! A! Złaź ze mnie, ty parszywy kocurze! Uch.
Zaczekaj tutaj, a ja zbiorę klonowy syrop. <laughs> Klonowy syrop to mój ulubiony przysmak. Ach, jesień jest taka smerfna.
Jednym z najważniejszych obowiązków przed zimą jest zbieranie drewna na opał. I dlatego papa Smerf obarczył mnie tym zadaniem, a ja z kolei przekazuję je tobie.
Ojeju, dzięki, ważniaku.
Ajej!
Przepraszam, ważniaku, nie widziałem i jak szedłem, ojej, i nadal nie widzę.
Nic dziwnego, Ciamajdo. A teraz lepiej?
<laughs> Jeju, no jasne.
Patrz, jaki kawałek smerfnego materiału. Krawiec na pewno będzie mógł mi uszyć coś ładnego. Nie zapomnij o drewnie na opał.
Mieliśmy niezły poranek, prawda, Smerfusiu?
O, cóż za oszałamiająca tkanina.
O, a co można z niej zrobić?
<clears throat> Może być szmatka do wycierania moich okularów albo okładka do specjalnego wydania słynnych cytatów Smerfa Ważniaka.
<laughs> Ja mam lepszy pomysł.
Jest wiele rzeczy, które można... Bardzo śmieszne, Zgrywusie.
A, witajcie, drogie smerfy.
Co ci się stało, papo Smerfie?
No cóż, na ten temat wolałbym nie mówić.
<laughs> Pięknie wyglądasz w złotym kolorze, Smerfusiu. Potrzebna ci tylko złota pieluszka, żeby pasowała do stroju. Tak, tak, tak. Prezentuję wam nowego, kolorystycznie dobranego Smerfusia. Tak! Smerfuś wysoko zajdzie w świecie. <laughs> E, widzę, że już idzie.
Wielki Smerfie to jakiś zaczarowany materiał.
<clears throat> Zostaw to mnie, papo Smerfie. Smerfusiu, masz natychmiast zejść na podłogę. O, tak się traktuje swojego ulubionego wujka? Hej, a, hej, oddaj mi moje okulary!
Łapać Smerfusia! Łapać Smerfusia!
Łapać okulary! Aha, jej!
Och, niesamowite! Niesamowite, jaki jestem podobny do ważniaka. E, o!
Co tu się smerfuje?
Eee, Smerfuś ma latającą pieluszkę.
Latającą pieluszkę? Niebywałe! To się nazywa high life.
<laughs> Nikt nie wysmerfuje Zgrywusa, jeśli chodzi o smerfowanie niespodzianek! <laughs> Hej! O, a to niespodzianka!
O, Smerfuś leci w stronę rzeki!
Musimy przejść przez rzekę. Smerfusiowi w latającej pieluszce grozi niebezpieczeństwo.
Zobacz, Klakierku, to czyżyk pospolity. Nie, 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 ra, raczej sikorka modra. Nie, to, to latający mały smerfuś. Co za rzadki okaz, muszę go mieć. Patrz, Klakierku, patrz, wylądował w gnieździe. Świetnie, <laughs> to będzie łatwy łup. Ha! O! E, e, jeszcze trochę. E, e, a kiedy dostanę w swoje ręce tego e, latającego brzdąca... Trudno, nie udało się, ale jest wiele sposobów, żeby dorwać paskudnego smerfa. <laughs> Baltazar nauczył mnie tej sztuczki. To zdolny gość. <laughs> Co? Nie. Nie, idź, idź, idź stąd, idź, idź, idź stąd, odczep się, ty przerośnięty! O, myszołowie! Au! Ach, cicho, Klakier, chcesz nas wydać? No, zobaczymy, co knuje ten wstrętny ptak. Mamy szansę, Klakierku. Na pewno nam się uda. O, a teraz uważaj. Fakirze, niech ci zrzednie mina, gdy uniesie mnie ta lina. <laughs> Udało się, Klakier, udało! <laughs> Do góry! Do góry!
A, mam cię! Tylko żadnego mi gatadiu, zabieram cię do domu, a wtedy porozmawiamy. To nie, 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 pu, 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 puść mnie, pu, puszczaj! A, au, au, o nie, o nie, le, lecimy prosto na, nie, nie, au, uważaj, a, o, o, ojej, a, poddaję się, klakier. Łapanie latających smerfów to zajęcie dla ptaków.
Witaj, papo Smerfie. Czemu jesteście tacy smutni?
Bo Smerfuś zaginął, to dlatego.
Smerfuś zaginął? O nie!
O tak, odleciał w zaczarowanej pieluszce.
Nasz kochany malec był wszystkim tak zachwycony, że obawiam się najgorszego.
O, o, najgorszego! O, to wszystko moja wina. Po co wzięłam sobie wolne?
No, no, Smerfetko, wszyscy jesteśmy odpowiedzialni za opiekę nad Smerfusiem.
Żałuję, że uszyłem mu pieluszkę.
Brakuje mi jego płaczu.
I plam z owsianki na moim najlepszym ubraniu.
A mnie najbardziej będzie brakowało jego małych, słodkich... O!
Och, Smerfusiu, wróciłeś do nas. Tak się cieszę, że cię widzę.
Hmm, chyba wiem, czemu Smerfuś wrócił.
Chcesz powiedzieć, że...
Nie? Zaczarowana pieluszka Smerfusia nie jest już taka zachwycająca.